Ciągle słyszysz: obejrzyj to, pooglądaj tamto i zastanawiasz się, jak to wszystko zobaczyć. Najlepiej w telewizji od Play. Oto krótki przewodnik po tym, jak dopasować ofertę telewizyjną do potrzeb Twoich i Twoich bliskich. I którą z nich wybrać. Jeśli szukasz telewizji na Twoich zasadach, wypróbuj telewizję nowej generacji. To nowy wymiar oglądania. Co miesiąc otrzymujesz pulę punktów i konfigurujesz swój pakiet, dobierając serwisy streamingowe, pakiety premium lub dodatkowe pakiety kanałów, tak jak lubisz. A w kolejnym miesiącu możesz to zmienić bez dodatkowych opłat. Jeśli chcesz oglądać jeszcze więcej, możesz dokupić cykliczną paczkę punktów. Dodatkowo w telewizji nowej generacji zyskujesz dostęp do nawet 100 kanałów telewizyjnych. Z kolei telewizja MAX to oferta dla tych, którzy cenią sobie wygodę i lubią mieć maksymalny wybór. Bo telewizja MAX to bogactwo kanałów, ulubiona rozrywka, sport i dokumentalistyka. Czyli wszystko, czego potrzebujesz w jednym, doskonale skomponowanym pakiecie. W telewizji MAX wygodnie rozszerzasz ofertę, dokupując ulubione serwisy. Odbierz nowoczesny dekoder, który obsłużysz tym samym pilotem, co telewizor. I ciesz się telewizją idealnie dopasowaną do Twoich potrzeb.